Trenerze, za nami mecz z rezerwami Legii Warszawa. Przegrywamy 1-0. Szkoda, bardzo szkoda, bo mieliśmy rzut karny. Za chwilę po tym niewykorzystanym rzucie karnym tracimy bramkę. Nie, no, trzeba przyznać, że bardzo walczyliśmy, nie udało się. Jak trener ocenia dzisiejszy mecz?
Myślę, że możemy być w pełni dumni z chłopaków za wolę walki, determinację i serducho, zdrowie, które pozostawili na boisku, bo bardzo heroiczna pierwsza połowa, mega oddanie sprawy. Wiedzieliśmy, że w pierwszej połowie będzie ciężko się przystosować do warunków tempa gry, ale też mieliśmy kilka drobnych taktycznych rozwiązań do omówienia w przerwie. A po przerwie, w momencie, gdy te elementy zostały poprawione, to myślę, że w drugiej połowie byliśmy zespołem lepszym. To jest tak na gorąco moja ocena. Byliśmy zespołem lepszym, byliśmy zespołem, który w bardziej przemyślany sposób dostawał się pod pole karne przeciwnika. Wywalczyliśmy rzut karny, a z rzutu karnego tracimy bramkę. Znaczy inaczej, no najpierw niestrzelone i akcja później tracimy bramkę po błędzie, po prostym błędzie i trochę tego szkoda, bo to zamazuje trochę rzeczywistość, to zamazuje ten nakład pracy, który włożyliśmy w drugą połowę i tą determinację, bo myślę, że możemy spokojnie mówić, że na punkt w dniu dzisiejszym zdecydowanie zasłużyliśmy, ale taka jest piłka nożna, będziemy musieli to wziąć na klatę i z podniesioną głową na pewno wracamy z LTC.
Dziękuję trenerze za ocenę meczu.
Dziękuję.